To, że no jesteśmy na kolejnym spotkaniu Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu. Powiedz, za co otrzymałaś właśnie tą nagrodę?
Z Ilonką znamy się już około 7 lat. Z Ilonką już kilkakrotnie miałyśmy razem, brałyśmy udział w jej tutaj konferencjach. I doszłam właśnie do Europejskiego Klubu Kobiet, ponieważ jestem psychologiem i postanowiłam do Ilonki teraz dołączyć, aby wspierać jej kampanię Nie hejtuję, motywuję oraz żeby tworzyć również takie spotkania z kobietami, gdzie przede wszystkim budujemy bardzo pozytywne biznesowe relacje.
A proszę jeszcze naszym widzom, przedstaw się, jaką firmę reprezentujesz i oczywiście jak się nazywasz się.
Nazywam się Katarzyna Kukielińska, mieszkam w Łodzi, jestem psychologiem, prowadzę gabinet terapeutyczny Autentyczna Relacja Rodzinna.
Powiedz, dlaczego warto przynależeć do Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu?
Przede wszystkim dlatego, że tutaj znajdują się kobiety, które chcą tworzyć takie otwarte, szczere relacje biznesowe, które oparte są przede wszystkim na życzliwości. Nie ma tutaj żadnej konkurencji. Tutaj przede wszystkim się wspieramy, pomagamy, dzielimy się swoim doświadczeniem i przede wszystkim jest bardzo miła atmosfera. Nie czujemy się samotne, czujemy, że możemy się wspierać, że jesteśmy razem. I to bardzo pomaga nam przede wszystkim również w poczuciu własnej wartości wychodzić z biznesami i być osobami przede wszystkim, które się pokazują i wychodzą z cienia własnego.
I na samo zakończenie powiedz, co oznacza dana nagroda dla ciebie jako kobieta sukcesu 2021.
Przede wszystkim tym, że jestem sobą, że postanowiłam, że jestem najważniejszą osobą w swoim życiu i chcę to również dzielić się z innymi kobietami. W swoim gabinecie pomagam również innym osobom, które wzrastają przede wszystkim, zaczynają bardziej wierzyć w siebie, są bardziej osobami świadomymi, są to niesamowite osoby, które zmieniają swoje życie przede wszystkim na lepsze, stają się bardziej odważne i też to, co jest bardzo ważne, że jeżeli mamy obsesję na punkcie tego, co powiedzą inni, to zniekształcamy własną twórczość. A tutaj właśnie o to chodzi, żeby ta twórczość nasza wychodziła z naszego cienia.